Dzień dobry. Dzień dobry TVN. Jak wiecie, zaprosiło mnie na rozmowę o życiu w Karmelu, dlatego odwiedziłam Warszawę, pomontowałam kilka takich ważnych ujęć i chciałabym Wam opowiedzieć pokrótce tą moją podróż do Warszawy i podzielić się tym doświadczeniem wizyty i rozmowy w telewizji, tak? Wystąpieniem, o tak, wystąpieniem w telewizji. Jak jechałam, to oczywiście zastanawiałam się, w co tu się ubrać. Najpierw ubrałam się tak, ale ostatecznie to jest tylko ubranie do podróży, ale coś niebieskiego postanowiłam ubrać, żeby było tak na świeżo. Długo się zastanawiałam, jak ludzie powinni się ubrać do występu w telewizji, więc zobaczycie, jak ja się ubrałam i powiedzcie sami, bo to jest bardzo ciekawe. Naprawdę spędziłam połowę wieczoru, żeby się ubrać odpowiednio i nie wiem, czy się ubrałam odpowiednio, bo to nie tylko trzeba się ubrać odpowiednio, również musisz się ubrać tak, żeby to do ciebie, do twojej osobowości pasowało, tak? Miałam sobie tę bluzkę, ale ostatecznie postanowiłam ubrać się w coś zupełnie innego, dlatego że wydało mi się to nagle takie za eleganckie, że tak oglądałam, co tam ludzie ubierają i widziałam, że większość ludzi to tak w dresach w ogóle tam przychodzi, w cudzysłowie. No tak każdy się ubiera albo postara się ubrać po swojemu, a nie się przebrać. No i ja tak się nagle poczułam, że trochę, może nawet nie jestem przebrana, bo teraz widzicie, na moim kanale to już dobrze się czuję w takiej bardzo eleganckiej bluzce. Natomiast tam poczułam, że może być dla mnie za mocno, że wolałabym jednak coś bardziej spokojniejszego. Więc ubrałam niebieską spódniczkę i po prostu białą kremową bluzkę. No i to się chyba sprawdziło, aczkolwiek teraz jak tak patrzę, bo do tej bluzki chciałam mieć też jasną białą spódnicę, więc właściwie to nie byłoby wielkiej <laughs> różnicy w moim wyglądzie. No ale niemniej jednak było to dla mnie takie zastanawiające, jak tu się ubrać, żeby też to pasowało do poranku, tak? No bo ludzie z samego rana szykują się może do kościoła czy gdzieś wyjść i niekoniecznie są od razu tacy przebrani w kolczykach, które ja też sobie wybrałam, więc po prostu zmieniłam ostatecznie mój wygląd, ale nie wiem, czy to słusznie. Sami ocencie, jak człowiek, który występuje w telewizji, powinien być ubrany. No ja byłam ubrana chyba dobrze, aczkolwiek <laughs> ostatecznie stwierdziłam, że właściwie to jakoś zawsze bym dobrze wyglądała, dlatego że ta telewizja jest tak profesjonalna, że oni na mnie spojrzeli, no i sami zaczęli te krzesła układać, dobierać kolory, więc tam całe przemeblowanie oczywiście. No i zrobiono mi też przepiękny makijaż. Czułam się trochę <laughs> może tak aż za mocno pomalowana, ja tak na co dzień się tak mocno nie maluję, no ale czułam się przygotowana, że tak dobrze mnie tam przyjęto, zresztą przez to, że mnie zaproszono, to Nie musiałam płacić za bilety, za nocleg i za posiłek. I tak czułam się taka przyjęta właśnie jak gość, zwłaszcza że od razu się mną zajęto, mikrofony, rozmowy. Mi muszę się sama zobaczyć, jak ja wyglądam.
To nie ma znaczenia, bo
Aleksandra Wojciechowicz.
jak ustawisz, jak będzie dobrze, to nadaje.
To jest ja? Gdzie się wygląda? Nie, nagranego. Ale jak tutaj ludzie sobie rozmawiają, to może można, bo za chwilę mam wejście na antenę, więc tak nie zrobiono. Taki mam makijaż. Mam nadzieję, że moje wystąpienie wypadnie dobrze. Troszkę się stresuję.
Bosych, gdzie obowiązują naprawdę rygorystyczne zasady. Siostrą już nie jest, odeszła z zakonu, prowadzi zupełnie inne życie, ale po prostu zobaczmy, jak wyglądała ta jej historia.
Jest razem z nami już Aleksandra, dzień dobry. Teraz zajmujesz się coachingiem i o tym za chwilę chwilkę porozmawiamy, ale ja chciałbym się zacząć od samego początku. Po 8 latach wychodzisz
Potrzebuje ubóstwo.
Usiłuję się ubóstwo właściwie w każdym zakonu. One są właściwie wszystkie bardzo Byłam smutna i cierpiąca, dlatego że wiedziałam, że to już jest na całe życie, że podejmuję to
Ostrzegła się że to jest.
Jeszcze tak śmiesznie było dla mnie, bo oni w czasie, kiedy mówiłam o zakonie, to montażysta wkleił zdjęcia z czasu, kiedy byłam artystą ulicznym i miałam twarz pomalowaną na zieloną, bo byłam takim pomnikiem zielonym, starodawnym i no po prostu te zdjęcia ja im wysłałam, dlatego że oni mnie prosili jakieś zdjęcia wcześniej, które mogliby wykorzystać w czasie wywiadu ze mną, a że się zapytali też mnie o tą podróż moją jako artysta uliczny, to im te zdjęcia wysłałam. I oni te wszystkie zdjęcia, które ja im wysłałam w czasie rozmowy ze mną o Karmelu, wkleili, a ten czas antenowy był tak krótki, że do takiej historii moich podróży w ogóle nie dotarliśmy, więc ostatecznie wyszło na to, że w zakonie się maluje twarze na zielono. No ale to już zostawiam.
Nie można wychodzić, są kraty, jest bardzo właśnie surowy, jest taka monotonia życia, życia tylko z siostrami na co dzień. Natomiast to, co mnie pociągało, to ta tajemnica właśnie, że się stamtąd nie wychodzi i tam do głębi się przebywa tylko z Bogiem sam na sam, w milczeniu i kontemplacji.
Właśnie, Olu, jak trochę poczytałem o tym zakonie, to tam...
Albo mięso parówki musi się wysyłać. <laughs> Nie, żartuję.
Jeżeli uznamy, że w parówkach jest trochę mięsa, to parówki mi mama zrobiła i wszyscy się śmiali, bo to właśnie takie tanie coś, a mi to tak pachniało, bo siostry nie jedzą mięsa, więc właśnie moja siostra całe życie siedziała w zakonie, jak za kratami w więzieniu.
I parówki ci mama zrobiła?
Powiedziała, nie przyjadę. I to było dla mnie bardzo bolesne, a w chwili, kiedy mojej szefie jest zwykły telefon, że trzeba było wystukać SMS-a, a jak wróciłam, to wszyscy mieli smartfony i to mi się wydawało takie, że ja nie umiem tego obsługiwać, że oni chodzą z komputerami, ale to było bardzo proste. Słuchajcie, jestem już po. Jeszcze mi pozwalają tutaj sobie porobić zdjęcia. To są prawdziwe widoki tutaj. To jest wszystko jest na żywo. Tak wygląda dzisiaj Warszawa. I tam jest Pałac Kultury. Tam jest Pałac Kultury. Tu trzymam książkę, dlatego że ją pokazywałam, ale jeszcze tutaj zobaczcie po tej stronie, jak jest fajnie. Jestem w Warszawie, w studiu TVN i jestem już po nagraniu. Bardzo jestem szczęśliwa i chyba fajnie poszło.
Było wielkie zainteresowanie książką, którą napisałam, więc miałam możliwość pochwalić się też tą książką. No i wyszłam stamtąd bardzo, bardzo szczęśliwa. Trochę zaskoczyło mnie to, że przez to, że chciałam, żeby, a właściwie chciałam, mój chłopak bardzo chciał ze mną pojechać i sobie sam już kupił bilet. I był trochę takim moim operatorem filmowym i tam właśnie gdzieś tam na podłodze siedział, <laughs> żeby nie być taki zauważonym, żeby nie przeszkadzać prawdziwym operatorem, to gdzieś tam siedział na ziemi, a oni nagle, nie, że o, tutaj przyjechała ze swoim chłopakiem i go pozdrawiamy i wszystkie kamery na niego, on w szoku w ogóle nie mówi po polsku i nic nie zrozumiał z tego. No, ale to było takie mocne uderzenie, no ale dzięki temu potem jeszcze razem zwiedzaliśmy, więc nie było nudy. I pokazałam mu też Karmel warszawski. Po prostu pojechaliśmy, żeby zwiedzić trochę Warszawę. To pojechaliśmy do Karmelu w Warszawie. Oczywiście zwiedzaliśmy go tylko na zewnątrz. Do klauzury nie można <laughs> wejść, więc tylko pokazywałam mu, jak to wygląda.
Again?
Karmel warszawski. Idę do środka zobaczyć, jak żyją siostry, ale oczywiście zobaczymy na zewnątrz furtę.
Zaczynaj chwilę.
To jest święta Teresa od Jezusa, założycielka Karmelu. Jest z Hiszpanii. A to jest święty Jan od Krzyża, współreformator, ale on założył klasztor męski, ale spowiadał siostry, jest też odnowicielem zakonu. Tutaj mamy świętego Józefa, dlatego że święty Józef zawsze stoi na furcie w Karmelu. I tutaj już mamy klauzurę, czyli nie możemy wejść, mamy kaplicę, do której wejdziemy, mamy toaletę i możliwość zakupu pamiątek. Święta Teresa z Lisieux, moja ulubiona karmelitanka bosa. Teraz wchodzimy już do kaplicy na osobistą modlitwę. Tutaj siostra zakrystianka ma kontakt z księżmi, którzy odprawiają Eucharystię. Oczywiście po zewnętrznej stronie, bo jesteśmy po zewnętrznej stronie. Dzisiaj jest niedziela, więc wszystko jest gotowe do Eucharystii drugiej prawdopodobnie, która będzie wieczorem. Więc tak siostry pięknie rozkładają ornat księdzu. On tylko tak wsuwa swoje ręce, patrzy do lustra, jak wygląda, i wchodzi już na ołtarz. Natomiast chciałabym mówić cicho. Teraz myślę, że siostry nie ma w kaplicy, ale siostry są po tamtej stronie. Tutaj już jest Eucharystia i siostry odsłaniają sobie rolety.
Tak, że wszystko widzą, co jest na Eucharystii. Eucharystia jest tutaj dla sióstr, znaczy dla nas. Siostry mogą po prostu uczestniczyć od tamtej strony. Pisać tą moją historię, jak siostry żyły, jak siostry żyją, jak wygląda Karmel. No i potem jeszcze zwiedzaliśmy fragmenty Powstania Warszawskiego, takie ważne też miejsce, w którym zginął Krzysztof Kamil Baczyński. Patrzyliśmy na mury getta warszawskiego, bo one są tak zachowane, to znaczy są tak w ziemi, pomnik jest wmurowany. I chociaż padał deszcz, to dobrze się bawiliśmy, dobrze się czuliśmy i nie przeszkodził on nam w zwiedzaniu. Mieliśmy parasolkę, poszliśmy do przepięknego też kościoła, który wydawał mi się jeszcze bardziej zdobny niż w Krakowie. No i w jedną i w drugą stronę, przez to, że nie mieliśmy biletu przy sobie, tam były miejscówki, tym w pociągu siedzieliśmy w Warsie, bo ja uważam, że Wars ma świetny klimat. Jednym z moich takich marzeń byłoby pojechać pociągiem Orient Express <laughs> gdzieś tam na wschód. Ponoć do Istambułu jedzie. No, natomiast nie mam teraz czasu, ale żeby taką namiastkę mieć, to siedzieliśmy właśnie w Warsie, tym bardziej, że nie mieliśmy tych biletów tak kupionych, że nie mieliśmy miejscówek koło siebie.
I should to do with life with have like that. No. Just movie, yeah.
Więc siedzieliśmy w Warsie i też tam rozmawialiśmy z ludźmi, bardzo dobrze się tam czuliśmy.
And people paying for you like that, and I have this for free treatment.
No i generalnie cała wyprawa była bardzo pozytywna. Trochę może się oswoiłam też <laughs> z telewizją. Jak tak wychodziłam i pytałam się, no i jak było? Oni tak się na mnie patrzą i do mnie mówią, a co, a pani to taka oswojona <laughs> z tą kamerą już, to dla pani to taka rutyna się wydawała. Więc tak mi powiedzieli. No więc właściwie to może jakaś prawda, komplement, czy wiedza o sobie, którą powinnam przyjąć. Jeszcze dzień przyjechaliśmy wieczorem, poszliśmy jeszcze zwiedzać Warszawę od strony no, takiego życia wieczornego, jakiejś restauracji.
I naprawdę byłam zdziwiona, bo w takich małych właśnie zakamarkach, właściwie można by było powiedzieć wręcz niby niebezpiecznych, bo jakoś tak Google nas prowadziły dziwnie, że nie tą główną trasą Nowy Świat w kierunku zamku, ale takimi małymi bocznymi uliczkami. No i tam było naprawdę dziwnie, mrocznie, ale było naprawdę artystycznie zarazem, więc gdzieś mam takie dziwne jakieś ujęcia sobie porobiłam. I Warszawa, piękne miasto. Byliśmy w polskim sklepie z Połem. Byliśmy w Wedlu, chociaż nie wiem, czy mam zdjęcie. Więc te polskie momenty, takie polskie historie były dla nas bardzo dobre. Dobra. Nowy Świat to dzielnica oczywiście w Warszawie, w której znajdują się różne mroczne zakamarki, uliczki. Tutaj jest jakaś knajpa, która ma takie kopuły troszkę jak w kaplicach, więc przechodzę, żeby zobaczyć, co tutaj jest. No i znalazłam coś, co przypomina mi moje dawne pragnienie, jeszcze jak byłam w zakonie, żeby jak wielka święta karmelitanka zostać pochowana w szklanej trumnie. Kończę wycieczkę do Warszawy.
Się prosimy o zwrócenie uwagi na informacje stacyjne. Wysiadającym przypominam o zabraniu bagażu, rzeczy osobistych oraz zachowaniu ostrożności. Dziękujemy za wspólnie spędzoną podróż. Do zobaczenia.